Here we go, like a lightning bolt, feel the sparks, like the stars. Party hard, this is our life, baby.
Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry School of Dragons. Zajmujemy się dzisiaj oczywiście battle modem, czyli nawalaniem w statek. Statek musimy trochę odlecieć. E, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry School of Dragons, nie? Moi drodzy, dzisiaj ładujemy w niego ile wlezie. Moi drodzy, wymyśliłem specjalną taktykę specjalnie na ten, na ten, na ten e, odcinek. Po prostu będziemy zmieniać smoki. Myślę, że to będzie szybciej niż, niż by miało się nam załadować. E, oczywiście nawalamy ile wlezie. Walimy w niego. Niech poczuje naszą złość, naszą krew i w ogóle. Moi drodzy, e, no tak, powitałem was, powitałem was chyba bardzo serdecznie oczywiście e, w grze w School of Dragons. E, krytyczne uderzenie oczywiście. E, zmieniamy smoka na następnego. Szybciutko e, Make Active. Wskakujemy na niego i lecimy. Musimy się zatrzymać. Oczywiście krytyczne uderzenie e, będzie za chwilkę. Tak, zmieniamy. Tutaj Make Active Dragon. Moi drodzy, ciekawe, czy się wyzerował licznik. Nie wyzerował się licznik. E, oczywiście walimy dalej. Oczywiście życia mamy dużo. Nie żałujemy. Nie żałujemy sobie. Musimy trochę odlecieć. Muszę powiedzieć, kurde, moi drodzy, jaka dynamika walki. Niesamowita sprawa. E, wskakujemy na Magnusa. Mega Active Dragon. Szybciutko, szybko, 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 szybko. Żebyśmy jak, naj, jak najwięcej y, tutaj mogli y, oczywiście zniszczyć ten nieprzyjacielski statek. Dobrze, moi drodzy, odlatujemy. Uderzenie. Dobrze. E, przechodzimy teraz do kto, kolejny smok. Który smok? Zmienia się Galactic Star. <laughs> Galactic Blue, moi drodzy, już tutaj mylę. Nie, nie chcę się załadować. To tragedia jest dla mnie. Załadowało się. Dobrze, moi drodzy. Nie, on jest zmęczony. Idziemy, zmieniamy. Rotmistrz Szubal, Mega Active Dragon. Szybko, już straciłem tyle czasu tylko po to, żeby ten... Tutaj będą jakieś fantastyczne uderzenia, moi drodzy. jedenaście, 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 jedenaście. Uderzamy, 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 nie darujemy, nie darujemy nikomu. Moi drodzy, nawet nie zdążyłem przypatrzyć się, kto, tym, kto to jest z tych statków.
Zmieniamy, dobrze. Szybko, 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 szybko. Zmieniamy Monster Nightmare, May Active Dragon. Moi drodzy, muszę powiedzieć, że niesamowita dynamika to jest nie, coś po prostu niesamowitego. Zniszczyli mnie. Oh no. Schowamy się tutaj za tym. Dobrze, dajemy tak. Szybko! Nie, powiedzcie, że klikłem sobie w ikonkę ludzika. To, to jest tragedia. Tragedia, moi drodzy, co ja robię. Mam jeszcze minuty dziesięć. Zmieniamy szybko. Zmieniamy, zmieniamy, zmieniamy na rotmistrza. Aktywujemy go szybko, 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 szybko. Moi drodzy, dynamika gry wymaga tego, żebyśmy... Moi drodzy, nie mam strzałów. Nie, nie ładuje się to. Chyba wyczerpałem wszystkie możliwe dostępne smoki. Rotmistrz czwarty, moi drodzy. Damy jeszcze radę, damy jeszcze radę troszeczkę. Jeszcze troszeczkę go uszkodzić. Moi drodzy, jakiś bóg kompletny. Po prostu nie mogę, nie mogę nic ustrzelić. Bardzo bym chciał, ale nie mogę. Magnusem jeszcze nie latałem. Moi drodzy. Krytyczne uderzenie, krytyczne uderzenie. Moi drodzy, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ostatnie uderzenie. Minus piętnaście. Łodzi nie udało się zniszczyć. Moi drodzy, łódź berserków, czyli jednak, jednak odpłynęła. Przegrana, niestety jesteśmy bardzo tutaj słabi. Muszę to stwierdzić. Moi drodzy, z tej strony Tito, <laughs> witam was bardzo serdecznie. Nie zdążyłem nawet się przygotować, bo ta łódź tak nagle wpłynęła, nie było żadnych zapowiedzi. Po prostu coś, muszę powiedzieć, fantastycznego. To, co zrobili twórcy S O D. Oczywiście cały czas w tej otoczce gry, która jest kanciata i w ogóle i ma bugi i lagi, moi drodzy, muszę powiedzieć, że bardzo fajna zespołowa praca tutaj między wszystkimi użytkownikami gry. Muszę powiedzieć, że też walka, no szkoda, chyba nie było żadnych ludzi na tej łodzi, tylko były po prostu automatyczne maszyny. Muszę powiedzieć, że fantastyczna sprawa, po prostu fantastyczne zaangażowanie wszystkich ludzi, fantastyczna oprawka tego. Muszę powiedzieć, że też fajnie, że to w ogóle strzela i to celnie strzela. Moi drodzy, Moi drodzy, popatrzcie się, Battle Event Results. I kto jest pierwszy? Ja jestem pierwszy. Moi drodzy, dlaczego tak się stało, że ja jestem pierwszy? Zmieniałem smoki, miałem możliwość zmieniania smoków, szybkiego ładowania smoków. Dzięki temu nie czekałem na załadowanie między poszczególnymi strzałami, tylko zmieniając smoki miałem od razu. Zmieniałem na Koszmar Płatnika, miałem dziesięć strzałów, zmieniałem na Skria, miałem cztery, zmieniałem na Gronka, miałem dziesięć, po kolei sześć na Sandwrighta, czy też i na inne smoki. Moi drodzy, jest to jeden z lepszych sposobów po prostu, żeby jak najwięcej tego, tych punktów nabić, tych możliwości, żeby odjąć wynik temu tej łodzi, nie? Moi drodzy, oczywiście straciliśmy eventową, czyli po prostu to tą zaproszeniową, może nie event, no ale tą zgromadzeniową fajną nagrodę. Za to możemy odebrać jakieś itemki. Moi drodzy, klikniemy sobie Open, oczywiście siedemdziesiąt pięć U D T i siedemdziesiąt pięć X P, dajemy Open i zobaczymy, co się stanie. Oczywiście drugie miejsce Leana, nie wiem, kto to jest, Wiking jakiś tam. Moi drodzy, oczywiście serwer mieliśmy dosyć słaby. Zapewne będzie się też troszeczkę cięło nagranie, ale moi drodzy, wybaczcie. Moi drodzy, dziesięć gemsów. Jeśli dobrze będę myślał, to coś obmyślę z tymi dziesięcioma gemsami, także czekajcie na jakiś filmik kiedyś tam. Moi drodzy, uu, trafiamy, trafiam tutaj. Podwójny shot, czyli po prostu podwójny strzał. Moi drodzy, to by było chyba na tyle. Oczywiście zamkniemy, zobaczymy reakcję osób. I kto był pierwszy? <laughs> Why was a ship, moi drodzy, stracili, przegraliśmy, niestety tak się stało. E, jak się stało? Nie wiem, dlaczego w ostatnich, ostatnich podejściach te smoki nagle tak traciły ilość strzałów, ale może to jakiś chwilowy, chwilowa, chwilowa niedo, niedomoż, <laughs> niedomożność po prostu. Co ja teraz powiedziałem? Wymyśliłem jakieś słowo, Bóg wie jakie. Oczywiście wyłączę multiplayera, żeby troszeczkę szybciej już e, zakończyć. Także, moi drodzy, e, myślę, że w tym odcinku to jest wszystko. Słyszałem, że jest jakiś, e, jakiś, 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 e, jak to się nazywa? Quest związany z wstąpieniem do Bad Guard, może Bad Guard, Berg Guard, czyli do Straży Berg. Może się przeniesiemy do Berg, jeśli oczywiście będzie załadowane. E, moi drodzy, jest załadowany, także szybciutko e, obskoczymy, zobaczymy, co jest grane. E, muszę wam powiedzieć, że mi trochę to zaskoczyło. Żadnego ostrzeżenia, nic, po prostu wpłynęła. E, inni już użytkownicy widziałem, że widzieli, już mieli możliwość e, walczenia z tą łodzią, a mi się dopiero na załadowana, zapewne dlatego, że dopiero pierwszy raz gram. Tak czy tak, tak czy tak, musimy sobie rzucić oczkiem. Co to, to, to jakiś najazd tych Defsongów? Moi drodzy, prawdopodobnie nie ma żadnego questa. Nie ma żadnego questa związanego z wstąpieniem Straży Berg. Chociaż czekajcie, czekajcie, czekajcie. Zobaczymy, co Smark ma. Moi drodzy!
I'd do it myself if I had the time.
Jest misja The Almighty, Almighty, to nie wiem, jak to się... Moi drodzy, jest to oczywiście wszechmocny Thor, czyli statua Thora, która znajduje się w oceanie. Moi drodzy, moi drodzy, oczywiście szczęśliwy, że nas widzi. Oczywiście, oczywiście musimy się przenieść do Snapshot Center Station, czyli po prostu do lokalizacji na oceanie, która jest jego.
Czy pozwolimy... Aha, czy po, pomożemy mu odnaleźć tą statuę, bo ona była przed domem tego, ale coś tam, coś tam. Zapewne... Ha, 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 chyba tak, ocean, chyba ocean. Chyba ocean ją zabrał. Także moi drodzy, jeśli się nie będzie dosyć długo to ładowało, to mm, myślę, że spróbujemy, spróbujemy, e, oczywiście jeszcze włączymy sobie tego, spróbujemy, e, spróbujemy tą misję zrobić. E, klikniemy sobie tutaj, przeniesiemy się do, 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 do drzewa kosa. Mm-hmm. Hmm. Look for the, in the ocean. Aha, oczywiście za szkołę można się do to the ocean dostać, moi drodzy, jednak się ładuje. Także zrobimy sobie krótką przerwę i za chwilę wracamy.